Hej, witam wszystkich na kanale. W dzisiejszym odcinku kopnięcie, które można bardzo fajnie wykorzystywać w walce sportowej, ale jakie, o tym za chwilę. Najpierw trzeba się przebrać. Ok, możemy zaczynać. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się kopnięciem sewochagi. Jedyne tłumaczenie na język polski, jakie znalazłem, jest to kopnięcie pionowe. Innym tłumaczeniem kopnięcia sewochagi jest też kopnięcie poprzeczne. Kopnięcie podzieliłem jak każde na fazy. W tym przypadku będą tutaj dwie. Pierwsza faza tego kopnięcia jest to skręt stopy przedniej o kąt około 45 stopni. Tylnią nogę ruchem kolistym wyrzucamy w przód. Hop, hop. Kiedy noga znajduje się już w punkcie około wysokości głowy, następuje odbicie nogi w prawą bądź lewą stronę, w zależności od tego, jaki rodzaj kopnięcia wybierzemy. Hop. Potem następuje zryw. Hop, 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 hop. Istnieją dwa warianty tego kopnięcia. Pierwszy jest to anuro sewochagi. W kopnięciu tym najpierw wyrzucamy nogę na zewnątrz, później schodzimy nią do środka. Powierzchnią uderzeniową w tym przypadku będzie wewnętrzna krawędź stopy. Drugim wariantem tego kopnięcia jest bakuro sewochagi, w którym najpierw ciągniemy nogę do środka, później na zewnątrz. W tym przypadku powierzchnią uderzeniową będzie zewnętrzna krawędź stopy. Drobiazgi techniczne w tym kopnięciu. Stopa skręca się o kąt około 45 stopni. W zależności od wybranego wariantu zastosowania tego kopnięcia kopiemy wewnętrzną lub zewnętrzną częścią stopy. Cały ruch nogi od początku do końca jest na wyprostowanej nodze. Ruch kopnięcia jest wyprowadzany ruchem kolistym. W trakcie ściągania nogi w bok, w celu już kopnięcia, następuje lekkie odchylenie sylwetki ciała. Zastosowanie tego kopnięcia w walce.
W przypadku, kiedy przeciwnik jest od nas w dość bliskiej odległości, można spróbować wyjść nogą do kopnięcia Neriochagi, które poznaliście w poprzednich materiałach. Kiedy nie będzie trzymał gardy lub będzie miał ręce po prostu opuszczone, możecie przejść z kopnięcia Neriochagi, wyjść nogą i zaatakować bezpośrednio bok głowy. Kopnięcie to także można wykonać po serii ciosów ręcznych, zejść kroczek do tyłu, odsuwając się od przeciwnika, jednocześnie od razu wyjść z kopnięciem. Kopnięcie to może być także zastosowane w samoobronie w celu wybicia jakiegoś narzędzia przeciwnikowi z ręki, np. noża bądź butelki. Mam nadzieję, że materiał zaprezentowany w tym odcinku będzie dla Was pomocny. Przyda się Wam w nauce oraz dokształcaniu tego kopnięcia. Zachęcam do odwiedzenia naszego Instagrama oraz naszego Facebooka. Pojawiają się tam także porady dietetyczne oprócz filmów związanych ze sportami walki. Jeśli doceniacie moją pracę, zachęcam do kliknięcia przycisku subskrypcji, który znajduje się tutaj. Dzięki niemu nie ominiecie żadnego materiału wrzucanego przeze mnie. Zachęcam także do pozostawienia łapek w górę oraz komentowania tego materiału. Do zobaczenia w następnym filmie.